Arcybiskup Vigano atak tasakiem na wolontariusza antyaborcyjnego i sataniści piszący do PCh24. Drodzy widzowie PCh24TV, właśnie ruszyły prace nad naszym najnowszym filmem pod roboczym tytułem Credo. To dzieło jest niezwykle potrzebne polskim katolikom w czasach zamętu w Kościele. Z pomocą kardynała Millera, biskupa Schneidera, biskupa Stricklanda i ojca Jana Strumiłowskiego chcemy odpowiedzieć na pytania, czym jest Kościół, czym Kościół nie jest i kim powinien być katolik. Aby ten wyjątkowy dokument powstał jeszcze w tym roku, proszę o Państwa finansowe wsparcie. Każdy darczyńca otrzyma przedpremierowy dostęp do tego filmu. Link do wpłat znajduje się w opisie pod nagraniem. Z góry serdecznie Bóg zapłać. Krystian Kratiuk, reżyser. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W programie Ja Katolik zapraszam na subiektywny przegląd wydarzeń z Kościoła i okolic, a zaczniemy od Kościoła, a nie od okolic. Otóż trudno nie powiedzieć o arcybiskupie Vigano, który został wezwany do Rzymu, aby, no właśnie, rozpoczął się jego proces, który najprawdopodobniej zakończy się oskarżeniem o schizmę i ekskomuniką. Arcybiskup odmówił udziału w tym procesie i szeroko na ten temat na naszych łamach pisze i mówi Paweł Chmielewski, ja do tego oczywiście mogę tylko odesłać, ale o arcybiskupie wspominam w pewnym kontekście. Otóż w tych samych dniach hiszpański biskup ogłosił ekskomunikę na klaryski z Belorado. Klaryski nie uznawały autorytetu Soboru Watykańskiego II i opublikowały manifest, w którym stwierdziły, że od śmierci Piusa XII nie posiada Watykan prawowitego władcy. Szanowni Państwo, wiem, że wśród Państwa nadal jest wiele osób, które pontyfikat Franciszka przygniótł do tego stopnia, że uważają, iż należy pójść za kimś innym niż jeden święty powszechny katolicki Kościół. Że powstają organizacje zarówno poza Polską, jak i w Polsce, skupione wokół kapłanów, bardzo często niezwykle ortodoksyjnych i pobożnych kapłanów, którzy jednak, tak jak biskup Vigano, nie udźwignęli tego ciężaru. Zachęcam Państwa do tego, aby pozostać w Kościele i nie iść w schizmę, bo to jest popadnięcie nie tylko w schizmę, nie tylko w ekskomunikę, ale także w rozległy grzech beznadziei. To nie jest tak, że nadziei dla Kościoła nie ma. Mówię to z całą świadomością jako człowiek, o którym Państwo wiedzą, że prowadzi portal bardzo mocno sceptyczny wobec tego, co dzieje się dzisiaj w Watykanie i co robi papież Franciszek. Unikajmy takich rzeczy. Przestrzegam przed tymi krokami. Szkoda, mówiąc bardzo delikatnie, abyście Państwo narażali się na ekskomunikę.
W ogóle bądźmy bardzo ostrożni w ocenie tego, co dzieje się w Kościele. Jeżeli coś jest sprzeczne z nauką Kościoła, mówmy o tym głośno. Ale jeżeli chodzi o personalia, to bądźmy ostrożni, bo w naszych czasach jest wiele zamętu. Bądźmy też ostrożni w zabieraniu głosu, bo w dzisiejszych czasach, w dobie internetu i mediów społecznościowych jest taka tendencja, żeby komentować wszystko i natychmiast. Zwłaszcza bądźmy ostrożni, jeżeli nie mamy dowodów. Bądźmy ostrożni, jeżeli podaje ktoś, jakaś instytucja, jakiś komunikat o tym, że ktoś jest o coś oskarżony. Nie wieszajmy od razu psów na takim człowieku, zwłaszcza na kapłanie. Oczywiście, jeżeli ktoś jest winien przestępstw, tych najgorszych, z którymi tutaj bardzo mocno od początku powstania walczymy, powinien zostać skazany i to nie tylko na słuszną karę cywilną i kanoniczną, ale także na zapomnienie, na jakiś rodzaj zapomnienia. Ale przypomnijmy sobie, że od czasu kardynała Pella wiadomo już, że naprawdę nie należy zbyt szybko ferować wyroków, nawet w momencie, jeżeli wszystkie media piszą jednym głosem. Tymczasem do PCh24 piszą sataniści. To nie jest żart. Nie piszą do nas artykułów, ale wysłali do nas notkę prasową, którą to notkę Państwu przeczytam. Przeczytam ją, pomijając nazwę organizacji, ponieważ w rozesłaniu tej notki do mediów, a nie byliśmy jedynym medium, które otrzymało tę wiadomość, chodzi o to, żeby rozsławić tę organizację. Zobaczcie Państwo najpierw może zdjęcie z manifestacji, bo też panowie i panie sataniści i satanistki podesłali nam to. Widzicie, o jaką manifestację chodzi, ja nie będę jej głośno nazywał, bo algorytmy YouTube'a robią swoje. Wymazaliśmy z tej ilustracji nazwę organizacji wpisaną we flagę, a sami panowie i panie sataniści i satanistki wymazali swoje twarze, bo chyba nie są jeszcze aż tak odważni. Tak czy inaczej napisali, co następuje. Nazwa organizacji zdecydowanie sprzeciwia się wszelkim formom wykluczenia i dyskryminacji. Organizacja, opierając się na ideach satanizmu nieteistycznego, promuje humanizm, racjonalizm i indywidualizm. I tu wypowiedzi. Nasza obecność na Paradzie Równości pokazuje nasze zaangażowanie w walkę z nienawiścią i nietolerancją, powiedziała Natalia Kostrzewka, członkini, i tutaj następuje nazwa organizacji. Muszę Państwu przypomnieć tylko, czy powiadomić Państwa, że przy każdej wypowiedzi jest gwiazdka. I gwiazdka odnosi do tego, że nazwisko wypowiadającej zostało w tej notce prasowej zmienione ze względu, z obawy na bezpieczeństwo tej osoby. Tak piszą do nas sataniści.
Wierzymy, że każdy człowiek zasługuje na szacunek i miłość niezależnie od swojej orientacji seksualnej, tożsamości płciowej czy wyznawianej wiary. Podczas parady, tu nazwa organizacji, przeszedł z tęczową flagą z pieczęcią Bafometa. Grupa przeprowadziła krótki rytuał symbolicznego zawierzenia szatanowi miasta stołecznego Warszawy i całej parady, który wzmocnił poczucie ochrony, wspólnoty i tożsamości grupy. Dla chętnych uczestników przeprowadzono również rytuał zdjęcia chrztu. Rytuał zdjęcia chrztu. Państwu powtarzam, nie chodzi o zdjęcia, czyli fotografię, tylko o ściągnięcie z siebie chrztu. Jak twierdzą, potrafią to zrobić panie i panowie sataniści i satanistki. Przeczytam jeszcze raz to zdanie. Dla chętnych uczestników przeprowadzono również rytuał zdjęcia chrztu, oferujący symboliczne wyzwolenie z dawnych zobowiązań religijnych. Zawierzenie miasta szatanowi to nasz sposób na podkreślenie sprzeciwu wobec autorytarnej władzy fanatyków religijnych, która do tej pory blokuje progresywne zmiany prawa. Powiedziała Gosia Zielińska, gwiazdka, wiadomo, zmienione, członkini tej organizacji. Satanizm, który my wyznajemy, przypomina nam, że każdy człowiek ma prawo do autonomii i poczucia bezpieczeństwa we własnym kraju i to właśnie ta wiara przyświeca naszemu uczestnictwu w paradzie. Aktywista Adam, gwiazdka, zmienione imię, dodał: nasza obecność tutaj to wyraz sprzeciwu wobec nienawistnych głosów, które starają się marginalizować społeczność LGBT+. Satanizm to religia, która celebruje różnorodność i walczy z uprzedzeniami. Jesteśmy tu, żeby pokazać, że nie ma miejsca na nienawiść w nowoczesnym, zróżnicowanym społeczeństwie. Martyna Nowak, gwiazdka zmienione, członkini grupy, podkreśliła znaczenie solidarności z mniejszościami. Jako satanistyczna wspólnota często stykamy się z niezrozumieniem i wykluczeniem. Wielu z nas żyje w ukryciu w obawie przed dyskryminacją. Dlatego rozumiemy, jak ważne jest wsparcie i solidarność. Dzisiaj maszerujemy ramię w ramię z naszymi przyjaciółmi ze społeczności LGBT+, bo wszyscy zasługujemy na szacunek i poczucie bezpieczeństwa. Nazwa organizacji rozdał również materiały promocyjne na temat swojej działalności, zachęcając uczestników parady do wspólnego celebrowania Miesiąca Dumy. Ja, proszę Państwa, sprawdziłem, czy taka organizacja rzeczywiście istnieje. Ona ma swoją stronę w internecie. To nie jest żart, to nie jest tak, że jakaś grupa nastolatków postanowiła zrobić sobie cyrk z tego wydarzenia. Taka organizacja istnieje, ona tam rzeczywiście odwołuje się mocno do satanizmu. Aha, jeszcze ta organizacja uprzejmie prosi o niespolszczanie nazwy w komunikatach. Nazwa jest anglojęzyczna, ale ja tej nazwy nie podam, żeby nie czynić zadość oczekiwaniom państwa, którzy próbują wypromować satanizm i samych siebie podczas tego typu uroczystości. Tego typu uroczystości, które mnie od dawna oczywiście z satanizmem się kojarzą. Ale chciałem przypomnieć zarówno tym ludziom, którzy Poszli w te dziwaczne, ale bardzo groźne klimaty, że nie ma czegoś takiego jak jasełkowy satanizm, że nie ma czegoś takiego jak zabawa w satanizm, że zabawa z diabłem nigdy nie jest niewinna i nigdy nie może się dobrze skończyć. A powstaje rzeczywiście na świecie coraz więcej satanistycznych organizacji i coraz więcej satanistycznych postulatów jest w przestrzeni publicznej. Pomniki w Stanach Zjednoczonych, żądanie prawa do aborcji w momencie, w którym aborcja była zakazana w jednym ze stanów, tam, w tym stanie, świątynia szatana, organizacja amerykańska, powiedziała, przypomnę Państwu, że aborcja jest ich rytuałem liturgicznym, jest ich rytuałem religijnym, tym samym, czym dla chrześcijan jest msza, jak sami napisali. Co więcej, są wystąpienia podczas koncertów gwiazd muzyki pop i rock, takie, które także mogą się kojarzyć tylko z jasełkami, ale jednak w nich zawsze jest coś głębiej. Gdy mówimy, szanowni Państwo, o tej wielkiej antychrześcijańskiej rewolucji, która przechodzi przez cały świat, która postuluje na przykład te wszystkie tęczowe pomysły, musimy wiedzieć, że za nią po prostu stoi diabeł. I tyle. Tyle. Można naprawdę się tu intelektualnie zżymać i rozdrabniać, martwić się nad tym, załamywać ręce, że w telewizji dla katolików ktoś takie proste odpowiedzi daje na skomplikowane zadania. Ale to powinno być oczywiste dla każdego, kto jest ochrzczony, kto żyje swoją wiarą. Ci skrępowani sami sobą sataniści, skrępowani, bo przecież nie chcą pokazać swoich twarzy ani ujawnić nazwisk, tylko nam o tym przypomnieli. I to jest jakaś ich niewielka zasługa dla kontrrewolucji, co zresztą jest dosyć przewrotne. Polecam Państwa bardzo gorąco, tych młodych ludzi, modlitwie, bo widać, że mają duży problem, a będą mieli jeszcze większy. Ktoś się zaśmieje, że grupka młodzieży wydrukowała sobie tęczową flagę z naszytym Bafometem i troluje teraz media, a Kratiuk się daje temu podpuścić. Szanowni Państwo, to nie jest tylko podpuszczenie, to nie jest tylko grupa młodych ludzi. To jest dużo szerszy proces. Proces, który ma na celu ostatecznie likwidację resztek cywilizacji chrześcijańskiej. Mówimy o tym nie od dziś. Co ma na celu konkretnie? Czy to jest w ogóle możliwe? Zobaczcie Państwo historię z Belgii. Obywatelka Belgii przez kilka miesięcy bezskutecznie starała się o przyjęcie do seminarium, by uzyskać, uwaga, szkolenie na diakona.
To jest posługa, przypomnę, w kościele nadal, ciągle, mimo różnych prób i głosów, zarezerwowana wyłącznie dla mężczyzn. To też usłyszała, i to dwukrotnie, odmowę. W tym przypadku nawet papież Franciszek jeszcze pod koniec maja wypowiedział się wyraźnie, że nie będzie możliwości wyświęcania kobiet na diakonów czy też diakonki. Belgijski wymiar sprawiedliwości uznał jednak, że doktryna Kościoła może zasiąść na ławie oskarżonych, czytam w tekście Bogdana Dobosza na naszych łamach. I tak we wtorek, 25 czerwca, sąd cywilny w Mechelen we flamandzkiej części kraju uznał byłego już arcybiskupa diecezji, księdza biskupa Józefa de Kessela, jak i obecnego biskupa, arcybiskupa Luka Terlidenna, za winnych dyskryminacji. Dobrze Państwo słyszeliście. Sąd uznaje biskupów winnymi dyskryminacji kobiety, bo nie przyjęli jej do seminarium. Duchowni mają zapłacić skarżącej kobiecie 1500 euro odszkodowania. Arcybiskupstwo nie podjęło jeszcze decyzji o ewentualnej apelacji. Wyrok jest symboliczny, chociaż sądy nie mogą zmusić Kościoła do zmiany doktryny oczywiście. Ale presja społeczna, jak już wiemy z tego pontyfikatu, może bardzo wiele. Sam sąd cywilny w Mechelen w uzasadnieniu przekazał, że nie ma kompetencji do anulowania odmowy udzielenia święceń przez arcybiskupa, bo tego też domagała się ta biedna kobieta, ale ona zapowiada, że jeżeli sąd przyjmie apelację, to ona będzie walczyć do upadłego nawet w instytucjach ogólnoeuropejskich, nie tylko brukselskich. Do tego właśnie prowadzi i długi marsz satanistów przez instytucje, i długi marsz satanistów wpływających na kulturę społeczeństwa, i ten krótki, mały marsz satanistów, których niektórzy mogliby chcieć nazwać jasełkowymi. Do myśli, że będą nas ciągać przed sądy, jak tych nieszczęsnych belgijskich biskupów, zdążyliśmy już przywyknąć. Czymś nowym, w Polsce przynajmniej, są jednak fizyczne, bardzo niebezpieczne ataki na ludzi broniących życia nienarodzonych dzieci, broniących katolickich wartości. Oto 21 czerwca około godziny 13 przed wejściem do szpitala w Oleśnicy pojawił się agresywny mężczyzna, który podszedł do słynnego już samochodu Fundacji Pro Prawo do Życia i zaczął grozić wolontariuszowi, który jest jednocześnie koordynatorem akcji, panu Adamowi, którego serdecznie pozdrawiamy, a z którym rozmowę mogli Państwo obejrzeć na naszych łamach. Kto nie oglądał, niech dokładnie wysłucha, co pan Adam ma do powiedzenia. W wulgarnych słowach ten agresor ubliżał kierowcy, po chwili uderzył pięścią w przednią szybę auta, rozbijając ją.
Pan Adam odjechał samochodem, powoli krążąc w pobliżu szpitala i wezwał policję. W tym momencie napastnik wyciągnął tasak i zaczął grozić panu Adamowi śmiercią. Na szczęście w odpowiednim momencie na miejscu zjawili się policjanci, którzy użyli siły wobec napastnika, wytrącili mu broń i obezwładnili go. Okazało się, że mężczyzna był pijany, miał 2,5 promila alkoholu w organizmie. Szanowni Państwo, po pijaku ludziom zdarza się robić różne rzeczy, ale jak bardzo ten człowiek musiał być nasiąknięty lewicową propagandą, antychrześcijańską propagandą, propagandą wrogą życiu nienarodzonych dzieci, proaborcyjną propagandą, żeby nawet będąc pod wpływem alkoholu, zobaczywszy taką ciężarówkę, rzucić się najpierw do jej dewastacji, a potem próbując tasakiem poranić, a może nawet zabić jej kierowcę. To naprawdę się dzieje. To naprawdę wydarzyło się w Oleśnicy 21 czerwca. To nie są wydarzenia, nie wiem, z Detroit, nawet nie z Brukseli, ani nawet nie z Berlina, tylko z Oleśnicy, która, przypomnę, leży w naszym pięknym kraju. Instytut Ordo Iuris złożył do Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie raport z zebranych tylko w 2023 roku przestępstw z nienawiści wobec chrześcijan. Liczba takich przestępstw stale wzrasta. W tym 2023 roku Ordo Iuris odnotowało w Polsce 118 takich sytuacji. W raporcie opisano wiele fizycznych ataków na wiernych, odnotowano szczególnie dużo przypadków dewastacji miejsc kultu czy zakłócania nabożeństw. Możecie Państwo pobrać sobie ten raport na stronie brońmywiary.pl bez polskich znaków, do czego serdecznie zachęcam. I zachęcam do tego, abyśmy, jeżeli jest tutaj wśród widzów ktoś dobrze ustosunkowany w mediach, abyśmy nagłaśniali te sprawy, nagłaśniali te wypadki, nagłaśniali te rzeczy, które pokazują, że zacieśnia się pętla coraz bardziej, że oni chcieliby, niektórzy z nich, ostatecznego rozwiązania kwestii chrześcijaństwa i chrześcijan w Polsce. Zawsze, kiedy jakikolwiek wypadek tego typu zdarzy się w drugą stronę, kiedy jakiś wariat podejmie agresywne działania w stosunku do jakiegoś polityka lub działacza lewicowego, grzmią wszystkie media, nie tylko warszawskie, ale aż po Nowy Jork. Zachęcam wszystkich, abyście Państwo udostępniali szeroko tę informację, aby świat dowiedział się, co zaczyna się dziać wokół chrześcijan, również w naszym pięknym polskim kraju. Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku usunęło z wystawy głównej ekspozycje dotyczące świętego Maksymiliana Marii Kolbe, rodziny Ulmów i rotmistrza Pileckiego.
Słowa, które cisną się na usta, nie są cenzuralne. Nie nadają się ani do towarzystwa świętej figury, ani do krawatu i marynarki, ani nawet do tego w miarę eleganckiego przecież studia. Ale to niezwykle symboliczny ruch. Ruch, który pokazuje, jakiej Polski bardzo boi się dzisiejsza władza i jej nominaci. Posłuchajcie Państwo uważnie, co napisało po wybuchu kontrowersji, mówiąc delikatnie, muzeum. W tej części wystawy celowo nie zostały wyróżnione kategorie zawodowe, narodowe czy społeczne, nie zostali wyróżnieni na przykład więźniowie polityczni czy homoseksualiści. Nie bez powodu nie było tam przedwojennych fotografii więźniów ani historii powszechnie znanych osób. Pokazano za to takie elementy codzienności jak obozowy reżim, głód, eksperymenty medyczne, opór, czas wolny itp. Wprowadzenie gabloty poświęconej wyłącznie duchownym rzymskokatolickim oraz zawieszenie w centralnych punktach tej przestrzeni portretów ojca Kolbego i rotmistrza Pileckiego zaburzyło antropologiczny charakter narracji. Jeszcze raz. Przeczytam to zdanie raz jeszcze, bo ono jest na pierwszy rzut oka kuriozalne, ale zastanówmy się nad nim wspólnie głębiej. Wprowadzenie gabloty poświęconej wyłącznie duchownym rzymskokatolickim oraz zawieszenie w centralnych punktach tej przestrzeni portretów ojca Kolbego i rotmistrza Pileckiego zaburzyło antropologiczny charakter narracji. Moi koledzy dziennikarze dzwonili z prośbą o komentarz do kilku mądrych głów. Z prośbą o komentarz do tego dokładnie zdania. Co to jest antropologiczny charakter narracji, który zaburza ojciec Kolbe albo rotmistrz Pilecki czy Ulmowie? I główna odpowiedź, którą słyszeliśmy, brzmiała: to jest naprawdę tak głupie, że wolę tego nie komentować. No, ale ja, szanowni państwo, muszę od czasu do czasu komentować te rzeczy, które innym wydają się głupie, bo w nich bardzo często nie zauważa się wielkiego podstępu. Otóż jeżeli chodzi o antropologiczny charakter narracji, to umieszczenie tam ludzi o chrześcijańskim backgroundzie, jak Kolbe, jak Pilecki, jak Ulmowie, rzeczywiście wywraca charakter tej narracji. Bo oto antropologia, którą proponują nam uśmiechnięci Polacy, antropologia, którą proponuje nam nowoczesny świat, do którego aspirują bardzo włodarze Polski, włodarze muzeum, jak widać, II wojny światowej, opiera się na człowieku jako źródle i szczycie. Jako źródło i szczyt my, katolicy, pojmujemy centralny moment mszy świętej, liturgii, w której Chrystus zstępuje z nieba i przemienia za pośrednictwem rąk kapłańskich Chleb w swe ciało i wino w swą krew. To jest zupełnie inna antropologia i zupełnie inną antropologię wyznawał ojciec Kolbe, rotmistrz Pilecki, a nawet Ulmowie, niż ta, którą wyznają, bo to jest parareligijny odruch, dzisiejsi włodarze Muzeum II Wojny Światowej i Polski. Tutaj, w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej antropologii, człowiek jest centrum wszechświata. Jego samospełnienie, jego samorealizacja, jego zadowolenie, jego przyjemność jest centrum antropologii. Jest taka właśnie, jak to ładnie powiedziane jest, taki właśnie ma charakter ta narracja antropologiczna. Ani dla ojca Kolbe, ani dla rotmistrza Pileckiego, ani dla Józefa Ulmy i jego rodziny tak nie było. Było zupełnie odwrotnie. To Bóg i moralność oraz wiara wynikająca z Bożych przykazań były w centrum antropologii. Człowiek ustawiał się względem Boga, miał naśladować Chrystusa. Ojciec Kolbe był człowiekiem wielkiej pokory. Mimo wielkich dzieł, które uczynił, był człowiekiem postu, modlitwy, bo chciał naśladować Chrystusa. Rotmistrz Pilecki chciał naśladować Chrystusa i tak widział antropologię, czyli swoje bytowanie w świecie, w odbiciu Chrystusa. Dlatego polecał swojej żonie, aby nauczyła swoje dzieci, co skutecznie uczyniła, czytanie wielkiego dzieła literatury chrześcijańskiej, a więc o naśladowaniu Jezusa Chrystusa, autorstwa Tomasza A. Kempis. A Józef Ulma, człowiek pochodzący przecież z niewielkiej miejscowości i z prostej rodziny, mawiał, że czasami łatwiej jest inaczej, że czasami trudniej jest dobrze po Bożemu przeżyć jeden dzień, niźli wielką książkę napisać. To byli ludzie rzeczywiście o zupełnie innej antropologii, o zupełnie innej narracji antropologicznej niż ta, którą nam się dzisiaj oferuje. Ale to niezwykle symboliczny moment i niezwykle symboliczne wydarzenie, bo właśnie tych ludzi chcą nam podmienić na kogo? Na homoseksualistów, których zabrakło w wystawie o II wojnie światowej. Marsze z kolorowymi flagami, zmiany w edukacji, tasaki wobec wolontariuszy, czy długofalowe przestawienia mentalności Polaków, którzy będą chodzić do takich muzeów. My w PCh24 cały czas walczymy o to, aby ta antropologia chrześcijańska była jedyną właściwą w Polsce, bo tylko ona doprowadzi do tego, że ludzie nie będą ani mordować nienarodzonych, ani siebie nawzajem tasakami. Wspierajcie Państwo nasz portal i naszą telewizję. Szczęść Boże.